Wiecie, co jest najbardziej dramatyczne? To, że niestety historia Wenezueli i Chavez, ale niestety i głupota ludzi pokazuje, że można zniszczyć własny kraj socjalistycznym rozdawnictwem i za dalszym zadłużaniem, dokładnie to, co robi PiS, a ludzie i tak na takiego niszczyciela zagłosują. No wybrali Chaveza. U nas jest to samo. Przecież zwolennicy PiS są w większości, bo PiS daje. No to ja chcę przypomnieć brutalną prawdę. To, co Budka Suflera ujęła, proszę Państwa, na, w tytule swojej znakomitej płyty. Nic nie boli tak jak życie, a podtytuł ciotki samo zło, kto się z rzeczywistością nie zmierzy, ten się z nią zderzy. Przypominam wszystkim tym, którzy są tak chętni na rozdawnictwo, że żywot świni jest dobry, ale krótki. Świni daje się koryto pod ryj, żeby żarła bezrefleksyjnie te pięćset plus, dopóki nie osiągnie określonej wagi, po czym dostaje w łeb i koniec. Tak to właśnie wygląda. I niestety przykre jest to, że, no, że większość, że większość stanowią ludzie bezrefleksyjnie idący po prostu w tą stronę.
Jeszcze jedna kwestia jest taka, która nie jest aż tak bardzo ważna jak to, że ludzie się przyzwyczaili i, i wciągnięci zostali w pierwszą szatańską pułapkę, czyli właśnie rozdawnictwo i w dostawanie czegoś za darmo.
Tak,
Wiemy doskonale, że kto nie pracuje, ten nie je i tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze jest jedna rzecz. Ludziom będzie się teraz wstyd, przynajmniej części przyznać, że tak się pomylili, chociażby jeśli chodzi o pandemię, o tę pandemię w cudzysłowie, o, o covidościemę.
tak, tak,
I to też przysporzy mimo wszystko poparcia PiSowi, który będzie wszedł, szedł w zaparte. Rozmawiając z funkcjonariuszami PiSu, zadając im te pytania w rozmowach prywatnych, oni po prostu przemilczają kwestię tego, co się wydarzyło przez ostatni rok i dlaczego oni, orientując się yy, inaczej, dając im poprawkę na pierwsze dwa trzy miesiące, no bo wtedy każdy mógł się wystraszyć i pomylić, ale potem musieli wiedzieć, co jest grane i podjęli takie yy, decyzje i albo głosowali za takimi decyzjami, albo nie sprzeciwiali się takim decyzjom, które zdemolowały gospodarkę i które doprowadziły nas na skraj już przepaści. W tej chwili to już chyba nie jest przenośne, a to o czym mówisz. Jedynym sposobem utrzymania władzy i utrzymania tego w ryzach to jest dodruk pieniądza i rozdawnictwo, żeby tych ludzi jeszcze uśpić, choć to i tak nie może trwać w nieskończoność i sprawa musi wybuchnąć, więc albo, albo Więc są dwa wyjścia, są dwa wyjścia moim zdaniem.
tak. Tak, to już pada. Widać to, Andrzeju, po Hiszpanii. Przepraszam, że ci się wciąłem. Tak.
Albo to wybuchnie i oni się gdzieś tam będą próbowali przed tym schować, albo doprowadzą do totalnego zamordyzmu przy pomocy chociażby kowida, żeby bunt czy, czy żal ludzki się nie wylał. Po prostu będą ludzi trzymać w strachu i będą mieli pretekst do tego, żeby użyć siły, użyć środków Już nie tyle przymusu bezpośredniego, ale myślę, że nawet środków wojskowych, żeby narody utrzymać w ryzach. Co oczywiście też się moim zdaniem nie uda, bo jest zbyt dużo ludzi na świecie.
Oczywiście, patrz Armia Europejska, ale takie zakusy są.
Ale takie zakusy są i oni o tym myślą. I Armia Europejska w ostatnim czasie w różnych środowiskach można usłyszeć, czy to jest prawda, czy nie, tego nie wiemy, ale w różnych środowiskach można usłyszeć, że przyspieszyła przynajmniej proces jej takiej tej, tej myśli, myśli kształtowania, przyspieszyła w pewnych momentach.
Przyspieszyła, tak, to, to na razie ta, ta myśl przyspie-, to jest koncepcja tylko na razie, nie ma jeszcze aktów normatywnych, ale słusznie mówisz, przyspieszyła, ponieważ Armia Europejska, zwana też Policją Europejską, jest również zaprojektowana jako policja skarbowa i organ przymusu, taki europejski komornik do ściągania z niepokornych tych nowych podatków, które będą na nas nakładane, jeżeli dojdzie do skutku ratyfikacja umowy o zasobach własnych Unii Europejskiej.
Mhm.